Witam serdecznie, z tej strony Marcellus, zapraszam Was na pierwszy gameplay, pierwsze wejście na Smoczą Dolinę dwa tysiące piętnaście, czyli operacje klasyczne. Jest to powrót yy, mapy z gry Battlefield Bad Company. Smocza Dolina w wydaniu dwa tysiące piętnaście. Zagramy sobie na szturmie. Czy nie, nie na szturmie? Na szturmie. Ile tu jest graczy? O, bardzo mało graczy, ale chcę tą mapkę po prostu zobaczyć. Chcę zobaczyć, jak to wygląda. I startujemy. Okej, będziemy bronić. Bardzo ładnie to wygląda. To jest hardcore, więc pobiegamy trochę po mapie, zobaczymy sobie, jak ona tutaj będzie wyglądać. O kurwa! O, to czego nie lubię, czyli grania ma mało ilość graczy. Trzeba się czaić, kurna. Ale mapa dobrze wygląda, naprawdę fajnie wygląda. Obawiam się, że ma być tutaj kolejna mapa otwarta. Niestety jest to kolejna mapa otwarta. No, na szturmie. Może być ciekawa, kurwa, tak tu jedzie, serio.
Okej. Aj, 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 aj! Słyszałem, słyszałem, że idą. Słyszałem, że idą. No, szybko nas tu jadą. A mówię, to jest pierwsze moje wejście na tą mapkę. Mało graczy jest, zobaczymy. Po prostu chcę zobaczyć, jak ona wygląda. Wygląda bardzo fajnie.
Nieprzyjaciel przejął bazę, powtarzam, nieprzyjaciel przejął bazę, odbiór!
Nie ma co mówić, wygląda bardzo fajnie. Ta mapka. Generalnie te wszystkie mapki, które wchodzą oprócz tej nocnej operacji, wyglądają bardzo fajnie i tutaj naprawdę nie ma, e, nie ma co tutaj mm, gadać. Pod względem graficznym one wyglądają bardzo fajnie. Natomiast jeżeli chodzi o grywalność... Kurwa. Jeżeli chodzi o grywalność, myślę, że są mapki zbyt otwarte jak dla mnie. Ale mam nadzieję, że będzie, będą wszystkie tryby tutaj, będzie można sobie spokojnie pograć na sprzężeniu czy na dominacji. Bo tak to powinno być porobione. No, przesunęli nas, okej, dobra. Inna część mapki. osiem na osiem. Nie jest ilość graczy, która by mi odpowiadała na hardkorze. Pobiegajmy, zobaczymy, jak to wygląda. Do wyniku tutaj przywiązuję mniejszą wagę.
Pojazd potrzebuje napraw.
No, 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 no. Słyszę cię, słyszałem cię. Nice. Dla mnie zbyt otwarte. Ale mapka wygląda super. Będzie można na pewno tutaj pograć.
Mam bardzo mało hapsa. Natomiast helki na pewno tu będą dominować, bo są góry. Jest teren górzysty. Rozbrój. Będę chronił, rozbrój. Okej, rozbroiliśmy. Fajna mapka, podoba mi się. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało przy większej ilości graczy. Bo widzę, że helki będą tutaj dominować. Tak mi się wydaje z tego punktu, że jest bardzo mapka górzysta i te tereny są odsłonięte, chociaż z jednej strony są, są lasy, więc nie wiem, nie wiem jak to będzie wyglądało, natomiast podoba mi się. Może utrzymamy. Aj, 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 aj. Ta C Z jest bardzo fajna, polecam wam, tylko ma bardzo duży odrzut. Ja tutaj mam chyba wszystko do tej C Z odblokowane. Natomiast ona ma bardzo duży odrzut, bezsprzecznie. Trochę nas ścisnęli. Dobra. Nie będzie łatwo tutaj atakującym tutaj w tą dolinę się wbić, na pewno.
Niech ktoś naprawi mój pojazd!
Tutaj cię widziałem. Aj, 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 aj. Pierwsze wejście, pierwsze wejście na tą mapkę, podkreślam jeszcze raz, bardziej sprawdzam, jak ona wygląda, niż chodzi tutaj o granie. Natomiast podoba mi się. Jest to szturm oczywiście. Jest to szturm na hardkorze.
Bronić tego celu, nie dopuszczać wroga!
Sami zauważyliście, że coraz, coraz mniej gram na hardkorze snajperem. Bardziej wolę mobilne teraz klasy. A to dlatego, że przygotowuję się do tego, aby zakupić sobie Black Opsa. Więc staram się grać na hardkorze, mo- bardziej mobilnymi klasami. Aj, daj, nie byłem wcelowany, widziałem go. Tamten troszkę mnie zmylił, bo to był mój, mój był kolega. Troszkę mnie zmylił. Okej, dzięki. Telepawkę, telepawki dalej nie zlikwidowali niestety i cóż. Tworzą mapki, a nie, nie poprawiają tych elementów, które powinny zostać poprawione.
Uuu, nie widziałem go. Yy, Kamo, tutaj Kamo będzie odgrywać bardzo ważną rolę, yy, bo mapka jest dość taka yy, jesienna, więc można się tutaj yy, bardzo ładnie skryć. Druga strona mapki. Gameplay może potrwać troszkę. Ja myślę, że nie będzie cały tutaj, bo mało graczy jest i oni mnie zaraz tutaj zabiją. Słyszałem snajpera gdzieś. Hello. O, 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 o. Aj, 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 ale prawie go miałem, kurna. Prawie go miałem. E, lekkie rzucenie oka na statystyki. Generalnie nie gram tego meczu dla statystyk, tylko żeby pokazać wam mapkę. Przesuwamy się. Nie, niezbyt dobrze, że mamy tak daleko położony tutaj ten znacznik, bo niepotrzebnie po drugiej stronie położył ten znacznik, powinien go postawić bliżej, bliżej punktu. A dwóch ich było. Ponieważ yy, za daleko mamy biec, a to jest hardcore i tutaj yy, przebiec przez ten most będzie bardzo trudno. Jeżeli snajperzy obstawią ten teren górkowy, to przez ten most będzie bardzo ciężko przebiec. I to jest błąd, bo nie skrócimy z dystansu do punktu. Dawaj, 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 dawaj.
Nieprzyjaciel podłożył ładunek, wkrótce detonacja.
Może padł, weź tam, weź tam ten znacznik, że spierdoli się. Aj, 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 się nadziało tam. Przesunęli nas. Nie udało się tutaj niestety tego punktu obronić. Czy udało się? Udało się, no ale no popatrzcie, jak ten znacznik jest ustawiony w chujowym miejscu. Ja wiem, że to snajper, ja to spróbuję skrócić. Ale... Ale... Pływanie pod wodą na hardkorze to też słaby pomysł. Spróbujemy na plecy wbić.
Żołnierze, bronić swego celu.
Bronić tego celu, nie dopuszczać wroga! Uwaga, nieprzyjaciel przejął bazę! Powtarzam, nieprzyjaciel przejął bazę!
Nie widział mnie, nie wierzę. Wow. Trochę biegam jak popierdolony. Wow, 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 wow. Nie wiedziałem skąd. Troszkę biegam jak nie na szturmie. Przesunęli nas, przesunęli nas dalej. Zobaczymy, jak ta mapka będzie wyglądać w ostatnich dwóch punktach. To są ostatnie dwa punkty. Okej. Yy, kolejny półwysep. Widzę, takie półwysep, półwysepki są zrobione. Dobrze. Mapka jest naprawdę świetna. Tu dla snajpera będzie zajebiste pozycje. Jest dużo snajperskich pozycji. Można to wykorzystywać. Ale odległości między punktami nie wiem, czy to jest... Czy te odległości nie są za duże. Bo walka może się toczyć i będzie ciężko przejść na ten półwysep po prostu. Jeżeli tutaj dobry team się wbije, to im będzie trudno przejść na ten półwysep. Będą musieli wykorzystywać pojazdy.
Nieprzyjaciel podłożył ładunek na celu Alfa. Przeciwnik ma łódź na południe od was.
O kurwa! Dobra, przeżyłem jednak. I teraz spokojnie na słuch. Tak jest, kogoś tu słyszę.
Cel Alfa zniszczony przez wroga.
Daj to. Dobra.
Przeciwnik podłożył ładunek na celu Bravo.
<laughs> Nie, gra się przeniosła
Snajpera na kierunku południowym.
na drugą stronę, a ja tutaj próbuję coś powalczyć.
Na słuch. Trochę tak jakbyśmy na, na ich respie siedzieli. Okej, wracamy na swój teren. Uuu. Dobra. Spróbujmy. Bardzo szybko tu się przemieszczam. Mapka jest naprawdę bardzo fajna, bardzo dobra. Świetne odczucia. W tym krótkim pobycie tutaj.
Ładunek na celu Bravo uzbrojony.
Aj, zjebałem to. Mogłem domkami pójść. Za bardzo chcę fraksy. Za bardzo chcę fraksy. Mam dobry wynik w sumie. Ale za bardzo, za bardzo, za bardzo próbuję tutaj te fraksy zdobywać. Mm, dobra, skupmy się tutaj. Przesunęli nas, okej. Ale pozycje snajperskie tutaj na tej mapie, na hardkorze, to jest po prostu piękna sprawa. Natomiast jest otwarta, to na pewno jest otwarte. Helki, pojazdy będą tutaj miały swoje używanie. To na pewno. To na pewno. Jestem
Kurwa mać, nieprzyjaciel przejął bazę, odbiór!
przekonany. No dobra, szybko nas jadą. Ostatnie dwa punkty. Aj, po co kurna wsiadałem do tego samochodu? Miałbym gościa. Mam ten guzik, yy, wsiadanie do pojazdu mam pod tym samym co bieganie. Dlatego to czasami to tak właśnie u mnie wygląda.
Odwrót, odwrót!
Nice. Nie wsiadaj, kurwa.
Na północ od was wrogiego snajpera.
Wow, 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 wow. Likwiduj go tam. Dobra. Dobra, tu możemy coś powalczyć.
Ładunek, zróbmy detonację.
To jest na dalszej odległości. To nie jest broń. A, szybszy był niż ja. Uuu. Tak też jest. Gość ma sześć trzynaście, ma największy wynik. Nie wiem, co gość robi, jakie, jakie punkty zdobywa. Ale kurde, ma najwyższy. O! Ale dostał, dostał, powinien to być asysta. Jestem pozytywnie, pozytywnie nastawiony do tej mapki, bardzo fajnie. Tak jak ta mapka na początku, Operacja Wirus też mi się nie podobała. Tak później już y, uważam, że też jest bardzo fajną pozycją. Jest to cały czas praca nad Battlefieldem. Tylko tak jak powiedziałem, mogliby pozmieniać pewne rzeczy, które są ważniejsze niż dokładać nowe mapki. Takie jest moje zdanie.
Zauważyłem przeciwnika z K M zaraz na wschód od waszych pozycji.
Natomiast nie ulega wątpliwości, że mapka jest naprawdę fajna. Aha, jak zjebałem, ja pierdolę. Nice, ale zjebałem, ale kurwa zjebałem. Ja pierdolę. Strasznie, strasznie zjebałem. Został nam ostatni punkt, brońmy go. Konstrukcja mapy sprzyja chyba obrońcom. Oj, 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 nie widziałem, to znaczy słyszałem. Za późno się zorientowałem. Ta C Z-ka naprawdę jest dobra, tylko że ona ma straszny, straszny odrzut. Ale jest piekielnie szybkostrzelna. To jest jej zajebisty duży plus. Ja mówię, tymi brońmi zacząłem grać na normalach. Tego, że w moim odczuciu są one najbardziej skuteczne. Są górki, jest wąwóz. No, troszkę tak ta, ten gameplay mi troszkę siada, ale no mam nadzieję, że tam się przepchamy i troszkę przebiegniemy ten teren i da radę tam ich obejść z flanki.
O Jezu, skąd? Skracam jak mogę.
To cel, którego macie bronić!
Chociaż tutaj...
Przeciwnik ma snajpera na południe od waszej pozycji. Ładunek na celu Bravo podłożony przez wroga.
O Jezu, widział mnie tutaj? Gość był odwrócony w moim kierunku? Serio? Kurwa, tyle się obiegłem i mnie kurwa zabił. Ja pierdolę, nice. No nic, trzeba będzie bronić punktu już centralnie. Chociaż widzę, że chyba nie dobiegnę już, rozpierdolą to. I niestety przegramy.
Kurwa mać! Nieprzyjaciel przejął całą pierdoloną bazę!
Także przegraliśmy. Jezu, tu ich jest! Ja pierniczę, ile tu jest punktów? Bo widzę, że się przesuwamy dalej, czy to już koniec? Myślałem, że już koniec. A ta mapka jest dość spora, powiem wam, jest dość spora. To jest jej zajebisty plus. Że jest dość sporą mapką. Nie żyje. Miałem mało hapsa, on miał L osiemdziesiąt pięć A dwa, bardzo skuteczną broń przy, yy, przy medyku. Zapowiada się dłuższy gameplay, ale to jest pierwszy gameplay i będzie dłuższy po prostu. Bo ta mapka naprawdę jest olbrzymia. Zobaczcie, tutaj trzeba przejść rzeczy. Ile tu jest miejscówek. Ile tu jest miejscówek. Dobra, rozbrojony. Alfa rozbrojona.
Aj, był szybszy, no był szybszy, no był szybszy. Był tutaj szybszy. Za dużo snajperów jest u nas i nikt nie rozbiera punktów i to jest minus, to jest bardzo duży minus. Jest bardzo dużo snajperów, a nikt po prostu nie rozbraja terenu. I teraz pęknie B i przegramy. Ja pierdolę, jak no? Kurwa, nie wcelowałem się w niego! Ja pierdolę, no nic, to było pierwsze wejście na tą mapkę, pierwszy gameplay przegrany, ale mapka jest bardzo fajna, na plus, naprawdę bardzo, bardzo fajnie się grało. Mogłem tutaj więcej ugrać, to jest hardcore, hardcore dolina, Smocza Dolina hardkorowa, bardzo fajna mapka, naprawdę. To jest to, to jest to, naprawdę te mapki są coraz lepsze i mam nadzieję, że ta gra będzie się rozwijać, ale biorąc na uwagę, że Battlefield pięć już tam są pierwsze informacje, że będzie to, nie wiem, czy to tak do końca będzie zrobione. No nic, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w następnych gameplayach z Battlefield cztery. Hej!